Dariusz Kowalski, blog o przywództwie kowalskidariusz.com. Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku, gdzie powiem, jak odpowiedzieć namolnemu adoratorowi, który Cię dręczy, jak mu powiedzieć, oddal się ode mnie, tak żeby on się czuł szczęśliwy na zbliżającą się podróż. Jak udzielać informacji zwrotnej, nawet negatywnej ludziom tak, aby oni ustawiali się w kolejce do ciebie po jeszcze, po jeszcze, po jeszcze i byli zadowoleni, że przekazujesz im cenną informację. Jak udzielić takiego negatywnego feedbacku pracownikowi? Wyobraź sobie, że jesteś w firmie produkcyjnej menadżerem i masz Stacha. Stachu jest zwykłym pracownikiem, który nie robi swojej roboty. Zawsze jest poniżej normy, jest jedyną osobą, która nie wyrabia norm produkcyjnych. I oczywiście możesz Stachowi prosto po żołniersku powiedzieć: Stachu, jak nie będziesz napindalał tak jak wszyscy inni, jak nie będziesz robił norm, to cię wypieprzę na zbity pysk. Czy zrozumiałeś? Gwarantuję, że taka rozmowa raczej Stacha za bardzo nie zmotywuje, a wręcz przeciwnie, bardzo go wkurzy i wcale niekoniecznie może się okazać, że skutek będzie taki, jak powinien. A można w tym przypadku użyć czego innego. Można użyć super skutecznego modelu przekazywania informacji zwrotnej i o tym właśnie jest dzisiejszy odcinek. Zasubskrybuj kanał, polub fanpage i oglądaj dalej. Co to za magiczna formuła jest ta, która informację zwrotną, nawet konstruktywną, pozwala przekazać bardzo płynnie i bardzo łagodnie? Otóż to znana powszechnie metoda FUKO, czyli fakty, uczucia, konsekwencje, oczekiwania. W takim razie jak w 4 krokach powiedzieć Stachowi, że robi złą robotę? Krok pierwszy, fakty. Musisz skupić się konkretnie na faktach. Powiedzenie Stachowi: Stachu, opieprzasz się, lenisz mnie, nie szanujesz się i w ogóle do dupy jesteś pracownikiem, bo pracujesz strasznie wolno i się ochrzaniasz wtedy, kiedy powinieneś pracować, to nie ma nic wspólnego z faktami. I Stachu jedyne co zrobi, to się strasznie wkurzy albo zacznie się bronić, że wcale nie, że on pracuje dobrze i zacznie się takie boksowanie. Żeby Stachu nie zaprotestował i przyjął ten pierwszy fragment rozmowy jako najważniejszy, musisz się oprzeć na faktach. Możesz powiedzieć: Stachu, w zeszłym miesiącu twoje wyniki na zmianie wynosiły od 850 sztuk do 912 sztuk dziennie, średnio 875. To są fakty. Stachu takim liczbom nie może zaprzeczyć. Mało tego, emocjonalnie nie zacznie się bronić, bo nie ma czym. Punkt pierwszy, fakty. No i teraz przechodzimy do kroku drugiego. Krok drugi, uczucia. Opowiedz o swoich uczuciach. Możesz powiedzieć tak: Stachu, bardzo cię szanuję, bo pracujesz u nas już 10 lat. Jesteś dobrym pracownikiem, ale jednocześnie bardzo martwi mnie to, że nie wykonujesz norm, które są narzucone na produkcji, jesteś jedyną osobą, która tych norm nie wykonuje. Mało tego, czuję się nawet wyzyskiwany, bo płacę ci pełne pieniądze i dostajesz nawet premię wypracowaną przez zespół, a sam nigdy w tym miesiącu nie uzyskałeś tej samej produkcji co inni. Mówisz więc o swoich uczuciach, emocjach, nawiązując do wcześniejszego pierwszego etapu faktów. I teraz przychodzi kolej na etap trzeci. Etap trzeci to konsekwencje, ale nie konsekwencje, jakie wyciągniesz wobec Stacha, bo na to jeszcze przyjdzie czas, ale konsekwencje, jakie Stacha zachowanie powoduje u ciebie w firmie wśród pracowników. Możesz powiedzieć tak: to wszystko powoduje, że twój zespół patrzy na ciebie krzywym okiem, bo jesteś najsłabszym ogniwem. I jednocześnie, jeśli tak dalej będzie, to prawdopodobnie nie będę mógł utrzymać tylu miejsc pracy, ponieważ naszą normą minimalną, przy której zarabiamy, to jest 975 sztuk na zmianę na osobę. Właśnie powiedziałeś Stachowi, jakie konsekwencje z jego zachowań pojawiają się w firmie. I teraz ostatni krok, krok numer 4, oczekiwania. Masz powiedzieć Stachowi, jakie masz wobec niego oczekiwania i oczywiście zaprogramować przyszłość. Tutaj możesz wypowiedzieć ponownie o konsekwencjach, ale tym razem wobec Stacha, jeśli ta sytuacja się nie poprawi. Możesz powiedzieć tak: oczekuję od ciebie, że od jutra i w kolejnych miesiącach dojdziesz do pełnej wydajności w wysokości 975, taka jest, jaka jest zaplanowana, minimum, osiągniesz to minimum. Oczywiście jestem do ciebie dostępny, udzielę ci wszystkiej niezbędnej pomocy, szkoleń, jeśli tylko czegoś potrzebujesz, daj mi znać, będę razem z tobą pracował. Będziemy się spotykać co 2 tygodnie i na co dwutygodniowym spotkaniu będziemy na bieżąco decydować, co dalej. Tutaj, jeśli chcesz być mocniejszy, to możesz powiedzieć, że jeśli sytuacja przez następne 2 miesiące nie dojdzie do normy, nie będziesz uzyskiwał co najmniej 975 na zmianę, to rozwiążemy umowę i nie będziesz tu dalej pracował. I w ten sposób w 4 krokach, dość asertywnie, twardo, ale przede wszystkim rzeczowo, na bardzo niskim poziomie emocji przekazujesz informację zwrotną pracownikowi modelem FUKO. Ale czy model FUKO ma służyć tylko do opieprzenia pracownika? Oczywiście, że nie, bo model FUKO jest modelem bardzo, bardzo uniwersalnym do wielu zastosowań. Czy możesz się na nim umówić na randkę? Możesz. Czy możesz zaakceptować bilety do teatru? Możesz. Czy możesz odmówić biletu do teatru? Możesz. Możesz obsłużyć klienta niezadowolonego, który przychodzi z reklamacją? Możesz. FUKO możesz zastosować uniwersalnie, ponieważ jest to bardzo, bardzo uniwersalny model. A jak bardzo jest uniwersalny? O tym piszę w swoim najnowszym wpisie na blogu, gdzie oprócz pełnego rodzaju omówienia FUKO dodaję 10 bardzo fajnych przykładów z życia, jak zastosować FUKO nie tylko w biznesie.
Pierwszych 9 jest w treści, a 10. na samym końcu artykułu gwarantuje Ci, że Cię mocno zadziwi i przy nim się uśmiechniesz. Kliknij ten link u góry albo ten link na dole w opisie filmu i przejdź do artykułu. Zasubskrybuj ten kanał, polub fanpage, kliknij i do zobaczenia w artykule, gdzie dowiesz się dużo więcej szczegółów. Trzymaj się, cześć!